Witamy! <laughs>
Witamy, z tej strony Oliver i Dzisiaj puszka ostatnia z lawą.
Arek. Tak, dzisiaj będzie eksplozja lawy. Mamy nadzieję, że eksplozja fajnych kart, puszka lawa. No i Oli, otwieraj, no nie ma co czekać. Czy coś będzie, tak jak nazwa mówi, takiego wybuchowego w tej puszce?
No. Bum, nawet tutaj widać.
Tak, robi się boom. Oby w puszce było boom.
Bum. Jest Bruno Fernandes.
Tak, to jest limitka gwarantowana. W tej puszce lawa, zawsze ona jest.
O. United. Tottenham. City i Barcelona.
No, czyli elegancko. Mamy cztery różne kluby.
Z Anglii czy
No, trzy z Anglii, no. No ale różne przynajmniej.
jedna z Hiszpanii.
Proszę bardzo, paczucha twoja.
Dankeschön.
Bitte schön. <laughs> I zobaczymy, czy będzie eksplozja kart.
Villarreal, United,
No, już jest punkt.
Chelsea, West Ham, Paryż, Barcelona,
Jest Barcelona.
Benfica, Sevilla, Villarreal, to jest Lipsk,
Tak, Szoboszlai. O, jest Ajax.
Ajax,
Haller. Haller.
Atletico, Bayern, United, drugi punkt, Chelsea,
O, Messi, proszę bardzo.
Messi, jeszcze w Barcelonie,
Tak, tak samo te karty są, popatrz, wszystkie nieaktualne.
Real.
Tego nie ma w Barcelonie, tego nie ma.
W ekstra będą już zmiany.
Nie, Griezmann też już jest w Atletico, nie? Tak, i Coutinho też już jest w West Hamie teraz.
West Ham.
No. Nie, nie, nie West Ham, Aston Villa, przepraszam. Aston Villa z naszym Matthew Cashem gra.
Już Messi jest już w ekstra w Paryżu.
No.
Borussia, Porto, Lipsk,
Poulsen.
to jest Betis, Ajax, Gravenberch, Inter,
Proszę. Lukaku. Jeszcze w Interze.
Napoli, Man of the Match, Man of the Chelsea, Real Next Gen.
Znowu man of the match.
Aha, nie, to nie Real, to jest Tottenham.
<laughs> No. Aj, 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 ty śpiący. Ja też śpię, widzisz?
Liverpool, <laughs> Club 100.
<laughs>
No, United, punkt.
Zaraz sprawdzisz karty.
Atletico, BVB. Bayern. Jest punkt.
Teraz prawdziwy punkt.
No i Bayern.
Tak, no i Oli teraz sprawdzi na boku karty. Jak ja będę otwierał, przejrzyj karty. Czy czasem coś tam się nie schowało. O, popatrz, Fabiański, West Ham United, Betis Sevilla, Leicester, Liverpool, Manchester City, czyli City logo, punkt dla City.
No.
Benfica, Vlachimodos, nie, Vlachodimos, przepraszam. Paryż, Di Maria, Borussia Dahu, znaczek Leipzig, czyli Lipska, znaczek Sportingu, <clears throat> Real Sociedad. Teraz mamy znaczek Atalanty, Roma, Atletico, Manchester United, Fred, czyli punkt dla United, Chelsea, Jorginho, punkt dla Barcelony, tym razem Sergio Aguero, Benfica, Luka Waldschmidt, Real Madrid, Alaba, Sevilla De Jong, Porto Uribe, Villarreal Moreno, Inter Barella, AC Milan Rebic. I teraz przechodzimy do złotych.
Sabitzer i Szoboszlai.
Tak, czyli Lipsk. Man of the Match to jest bramkarz Sportingu, Adan. Man of the Match Robertson, Liverpool.
Leicester.
Leicester, Maddison. O, jest City, Diaz. Chelsea, Kovacic. Signature Style United, znowu punkt dla United. Atletico Madrid, Felipe. I ostatnia karta.
Borussia.
Borussia Dortmund, Signature Style, czyli to by było na dzisiaj tyle.
Tak.
I co? Zwycięzcą jest Manchester United, jak widzimy, ile Oli? 2, 4.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Tak, potem Barcelona, City, a na końcu Tottenham z jednym punkcikiem. No, czy taka lawa była kart? No, tak powiedzmy, nie Oli?
No.
No, także dalej nie trafiliśmy nic takiego z tym autografem. No, wiadomo, że to jest rzadkie, ale po cichu zawsze liczyliśmy.
Na 3100 paczek to jest.
Tak, no wiesz, jakbyśmy mieli szczęście, to by się trafiło. Oli sprawdza jeszcze na papierku, tak?
No.
No to powiedz, ile to jest, co, ile to jest kart?
O tutaj. 3100.
Tak, czyli bardzo ciężko, no ale może jakieś szczęście by było.
Te echte Autogrammkarten, te z autografem 1 na 3100 paczek.
Ła, no to jestem ciekaw, ile się w ogóle trafia, że tak prawdziwie. No, ale ktoś chyba trafia. No, także dziękujemy za dzisiaj.
No.
Zapraszamy na następne filmy. Pa!
Graba.